Gdzieś niedaleko pod Dublinem mieści się mała ambasada optymizmu i radości. Nazywa się, jak wiecie, ComunicullumTrzeba. Od poniedziałku do piątku możesz czerpać z niej garściami pomysły na lepsze jutro. Mam nadzieję, że przyjemnie będzie Ci się słuchało. Twoja Marta. Witajcie, mordy kochane. Wiecie, co ja bardzo lubię? Nie powiem, że najbardziej, bo zaraz się okaże, że wszystko najbardziej lubię. Ale wiecie, co ja bardzo, bardzo lubię w styczności z obcymi kulturami, z ludźmi z różnych światów, ze świata i okolic, jak to się mówi? Za co tak bardzo kocham bycie tu, mieszkanie tu i spotykanie tych wszystkich ludzi? Uwielbiam ich obserwować i szukać podobieństw, różnic i dochodzić do wniosku, że my wszyscy jesteśmy naprawdę w jakimś stopniu tak podobni, co czyni nas ludzkim i wspólnym. Jakby od jednego stwórcy, każdy od swojego stwórcy oczywiście, ale naprawdę wszyscy z jednej gliny ulepieni. Tak się uśmieliśmy z serii szamrokowe em, pogaduchy w pracy. Jak się okazało, że na przykład w wychowaniu dzieci i w Hiszpanii, i w Boliwii, i w Irlandii, i w Polsce mamy, jak kiedyś, teraz już nie, bo teraz mam przecież poradniki internet, ale kiedyś, jak upadł smoczek albo był brudny, to wkładały do swojej buzi, myły i wkładały dziecku do buzi. Prawda? Wypłukiwały swoją własną buzią. We własnych ustach. Oczywiście, jak się zapytałam, czy u nich też się tak robiło, ludzi, którzy ze mną pracują i siedzą wokół mnie, to po tym, jak e, powiedzieli, tak, tak, tak jest, tak, moja mama, moja ciotka, moja babka, mo, moi, moi, moje wszystkie e, baby tak robiły, ale wszyscy na to chórem, ble, no nie, no nie, no proszę, tak się nie robi. A dla nich to było naturalne. Potem się zgadało, że w szkole nasi rodzice byli bici po rękach za nieprzygotowanie, za um, bycie niegrzecznym uczniem drewnianymi linijkami. Wszędzie. I w Ameryce Łacińskiej, i w Irlandii, i w Polsce. Że na przykład y, wszystkie ciocie i babcie łapały za policzki, ściskały i robiły, o jaki maluszek, o jakie cudowne. Każdy z nas miał szminkę od ciotki, która używała czerwone szminki lub ciemne i bardzo intensywne kolory i każdy z nas miał gdzieś tam szminkę do starcia na buzi dookoła.
Każdy z nas widział i słyszał o tym, że babcie, mamy pluły na chusteczkę i wycierały chusteczką. Każdy z nich też kiedyś miał materiałowe chusteczki po kieszeniach, a nie higieniczne. I też haftowane. I nagle się okazuje, że mamy tyle podobieństw. Któregoś razu pamiętam, mój kochany braciszek pięknie yy, rzeźbi różne cudowności i miałam drewnianą, śliczną, małą łyżeczkę, którą można ozdobić em, kuchnię, dodać jej y, smaku i romantyczności. I sobie tak pomyślałam, hmm, może przedstawię tą drewnianą łyżkę koleżankom tu w Irlandii, może im się spodoba, bo jest taka śliczna. I dowiedziałam się od jednych, jednego znajomego, że o, jak drewniana łyżka, to nie w Irlandii. I ja sobie pomyślałam, czemu? Co jest takiego w drewnianej łyżce, że się źle kojarzy? No i zaczęłam podpytywać. I słuchajcie, mamy i babcie w Irlandii tłukły dzieci łyżkami drewnianymi. Jednego moj, jeden mój kolega raz, i to był po raz ostatni, dostał łyżką drewnianą, taką wiecie, długą do mieszania. Mama mu przyłożyła za coś tam i on chciał wie, uciec od tego ciosu i dostał w ramię. Dostał z takim impetem, że mamie został w ręce kij. Tylko ten drążek. A łyżka poturlała się po podłodze. I to był ostatni raz, kiedy on dostał drewnianą łyżką. W ogóle kiedy dostał. Bo mamy to otrzeźwiło, że chyba jednak przegięła. Ale tak kiedyś wyglądał świat i teraz jest zupełnie inaczej. Teraz y, jest skrajnie znowu w drugą stronę. Teraz dzieci mogą wszystko. Ze skrajności w skrajność. I jak zwykle wspaniale by było, gdybyśmy znaleźli ten balans i zostali gdzieś tak po środku i sprawdzili, jak to, jak to jest obserwować i używać tylko to, co według nas jest jednak prawidłowe. Nie przeginać w żadną ze stron, nie bić, nie, nie całować dzieci, nie zmuszać do przytulania, do całowania, do ściskania, żeby miały szminki na policzkach i tak dalej. Broń Boże, nie, nie czyścić e, śliną i tak dalej. Ale zobaczcie, ile podobieństw, jakie to jest wspaniałe i kolorowe. I tak samo jest z emocjami, słuchajcie. Wszyscy dookoła mamy te same emocje i tak samo nas podobne rzeczy frustrują i tak samo nas cieszą. Te same kawały, te same sytuacje, podobny humor.
Tylko my mamy to szczęście, że jesteśmy dziećmi Europy. My jesteśmy, słuchajcie, dziećmi Europy. Zobaczcie, jaki my mamy spokój. Mimo wszystko dookoła i w sercu. Ciepło, dach nad głową, sprzęty, telefony, telewizory, kredki. Jakie dziecko ma? Większość świata nie ma jakichś kredek w pudełku od wszystkich babć i cioć. Także już cały karton tego jest. Kolorowanek na kilogramy, książeczek. I tak samo dorośli. Ile kobiet na świecie ma czyste, zadbane ciuchy, uprane w automacie, powieszone na suszarce, pachnące. Ile kobiet na świecie nie ma środków higienicznych, takich nawet po to, żeby zachować godność. A my to wszystko mamy. Mamy, korzystamy i uważamy, że tak, no tak ma być, no, no to jest nasz świat, no należy nam się. Więc na tym etapie, a propos, że jestem z wami, zastanawiam się nad każdą z tych sytuacji, wysłuchałam podcastu, bo ja jestem też coraz bardziej uzależniona od słuchania podcastów do pracy i z pracy, przed snem. I słuchałam o wspaniały, polecam wam, z dział zagraniczny się nazywa, podcast. I tam było Me Too w krajach arabskich. I tam było o molestowaniu i o wszystkim tym, co dotyczy kobiet w krajach arabskich albo w świecie, gdzie dominuje religia islam. I zatrzymałam się. Po prostu świat wyhamował. Ja czytałam dużo książek, jedna z moich ulubionych, Tysiąc wspaniałych słońc. Ja to wszystko już gdzieś słyszałam. Nie sięgam do tych tematów codziennie, dlatego że też potrzebuję sił, żeby nie myśleć tylko o tym. Ale to jest naprawdę dobre raz na czas sobie coś takiego włączyć, puścić i podziękować. Boże, ja jestem tu. Urodziłam się w Europie, mam to szczęście być Polką ze środka Europy, mieszkać w Irlandii i robić co tylko chcę.
Więc to jest.
Zabawa na dziś.
Podziękujcie. Zastanówcie się nad tym, co mamy takiego, co nie ma reszta świata. I tak sobie zastanówcie się, zatrzymacie się nad tym. No i czemu ja narzekam, że się nie wyspałam? Ale przynajmniej mam to, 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 ale mam gdzie spać. I do tego trzeba wracać codziennie. Więc i ja wracam do tego bardzo często tu w podcaście. Trzeba wracać do tego, za co trzeba dziękować, a nie do tego, co nam bez przerwy przeszkadza. Jak przeszkadza, to obejrzyj dookoła, dokładnie z każdej strony, to tak jak z zepsutą rzeczą. Jak jest zepsuta, zjebana i nie działa, to albo wyrzucamy, albo naprawiamy. Więc naprawiamy, tak? Oglądamy ze wszystkich stron, co nam nie pasuje, jak to można naprawić, rozpisujemy alternatywy i naprawiamy, jak tylko się uda. Jeżeli trzeba, to zmieniamy siebie. Jeżeli trzeba, to zmieniamy postrzeganie innych ludzi na siebie. Uczymy się współpracować, ze sobą żyć i dziękować, że siebie mamy. I tak naprawdę ja zawsze mówię, że nie, nie, nie siedzę codziennie, nie powiem, żebym codziennie siedziała na wszystkich wiadomościach i wszystkich tych e, informacjach z pierwszych stron gazet, e, portalowych i w ogóle, dlatego że żeby nie nakręcać się i żeby też nie obciążać siebie za dużo, bo jestem bardzo wrażliwa i później całymi dniami myślę o danym temacie. To, co ważniejsze, jeżeli chodzi o dramaty, to mi dziewczyny przyniosą i się podzielą, bo też chcą się oczyścić z tego, co właśnie obejrzały w telewizji czy widziały w internecie. A o wojnie i tak mi powiedzą. Tak? No każdy zatrąbi, że jest wojna. Więc um, ja słucham, ja obserwuję, wyciągam wnioski i cieszę się, że, że jeszcze nie czas, że jesteśmy naprawdę tu i teraz i jeżeli tylko będziemy chcieli, to znajdziemy rozwiązanie na nasze bolączki, bo mamy ogromną, wspaniałą bazę do tego, żeby wyłapywać szczęście i optymizm każdego dnia. Cześć! Do jutra!